Co ja tu w ogóle robię? Hmm. A ta kamera to co? Co się gapisz? Zaraz. O, nareszcie są! Jej! Dobra, schodzę. No, jest już dostawa.
Jaka, dost- jaka dostawa?
Serio?
O czym ty cho- Co?
No piw.
Co?
Gdzie ty to budujesz?
W ogóle czemu ty...
To już?
Mietek, dlaczego ty masz mój garnitur? A dlaczego ja mam twój garnitur?
Czy... Nie wiem. Chwila, co? Skąd ty mi wziąłeś? Co?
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 Co? To nie ma sensu.
Chwila, co było? Co się stało?
Zaraz porobię
No piwa chyba. Tak, piwa?
Co? To już? To panie, no to ja idę.
No właśnie też widzę, że znowu.
Tak, ja pójdę inną drogą.
Ale nie, nawet git, tylko ten dach. Nie.
O Jezu.
Mam...
<laughs> Co to ma być?
Mam po... Mam...
Skąd się tam wziąłeś?
Mam pomysł, ale mi się nie chce zasłużyć, więc sobie zabudował.
No, poszłem, no nie wiem, nie, nie pytaj. Dobra, to co?
A, dobra. Jaki plan?
To ma jakiś plan?
Nie.
A. A no to... To chyba idziemy.
No poczekaj, bo dalej się tu gapią.
Myślę, że masz
Chwila, jestem debilem. Przecież, słuchaj.
No?
Jak my teraz weźmiemy coś, to będziemy mieli problem.
Czemu?
A co tamten, co tamten, ten, ten debil mówił?
Który?
Ja Łukasz, ale to już nie wraca, czy nie mogę załatać sobie dziurę przypadkiem.
No ten, ten, co przed chwilą go widzieliśmy.
Słychać, jak, słychać jakieś dźwięki w tle.
Też to słyszałem.
No dobra. To nie wiem, to co, idziemy tam i bierzemy piwa?
Ty jesteś debilem. Przecież jeszcze nas tutaj zaaresztują.
Tak.
Już.
Serio?
To nie pomaga, że ten sklep jest blisko tego. Nieważne.
To nie pomaga w sumie, że tam jest kamera i nas słyszą.
Ty no.
No, to gotowo.
Dobra. Dobra. Um, ty zgubiłeś ptaka, a ja, a ja tutaj będę stał.
Kurwa, czekaj, jeszcze nie.
Ty wejdź do środka i tam przy prostu powiedz im, że zgubiłeś ptaka i że tutaj, że tam wleciał.
No tepam, tepam, ale nie działa. Nie działa.
Okej, poczekaj chwilę. Jakby co, to nas nie słyszeliście, dobra?
O.
Okej, to ja idę. I dalej te krzyki w tle słychać.
No, myślałem, że mam serca.
Dobra, to idź. To ja, a ja idę tam.
Proszę pana, bo mi tutaj e, ptak wjechał samochodem do tego sklepu. Fuck, miało być, że ptak mi samochodem do...
Nie mówi.
Znaczy, pta, samochód mi do ptaka wleciał. Kurna, no w sensie, że... E, e, e,
Two thousand years later.
że... E, e,
Two thousand years later.
e, e, Mietek, Mietek, co ja tu miałem mu powiedzieć? Gdzie jesteś, gdy ci potrzeba? E, a, mój ptak wleciał do sklepu tutaj.
Czy pan... Czy pan jest głupi? Ten, ten sklep jest zamknięty. Jak? Jak tu nie... Co? Jak tu niby wleciał ptak?
No, wyleciał mi tutaj.
Jak?
Normalnie.
Jak tu wleciał ptak?
No, a jak ptaki latają? Na piórach.
No ale sklep był zamknięty, drzwi były wszystkie zamknięte. Jak tu niby wleciał ptak?
No to niech się pan jego spyta.
Kogo?
Ptaka.
To gdzie niby jest?
No nie wiem, mówię, że mi wleciał do tego sklepu, no zgubiłem go.
Mamy tutaj problem?
Jaki problem? Gdzie jest problem?
Że ty nawet domu tam nie miałeś, to jest mój dom tak w ogóle.
Tu jest biuro policji tutaj niedaleko, stąd jeżeli coś próbujesz ukraść, no to, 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 to tutaj polecam ci e, tam iść. To nie pierwsza rada, no.
Tak? A po co mam tam iść?
Tak. Chyba wszyscy wiemy po co to jest.
Nie jestem konfidentem.
Nie o to chodzi. Przez siebie zbiłem piwo.
Ale to ty zbiłeś. Samemu sobie. Dobra, teraz ninja. Ha, co za frajer. Siema, Mietek, ukradłem piwo.
Ty debilu, to jest pusta krata.
A faktycznie, no to, no to co teraz?
No to po piwo jesteśmy, a nie po kratę, no.
Ale on tam wszystko już spakował i odjechał.
Jak odjechał?
No, spakował wszystko, zamknął na klucz, spakował piwo do jakiejś szafki, zamknął na klucz i odjechał. Gdzie idziesz?
Do sklepu.
Po co?
A właśnie, ja tu nic nie kupię, dobra, nieważne.
To gdzie teraz idziemy?
Mamy, musimy mieć inny plan.
To chodźmy do innego sklepu.
Jesteś pewny? No dobra, jak on, to ja też.